Rozpisujemy. Tu jest wybór wszystkich.
Koledzy, robimy losowanie. A przede wszystkim chciałbym Was powitać bardzo serdecznie. Całą Polskę prawie. I nie tylko, i nie tylko. W imieniu koła Czarna Łacha, w imieniu grupy Feeder, tak? Mam nadzieję, że może ryba niekoniecznie, ale atmosfera będzie lepsza.
Ryba też będzie dobra.
Zamówiliśmy słońce, ale coś kurde nas nie wysłuchali. Chyba kurde trzeba było najpierw polecieć do tego, do księdza.
W każdym bądź razie, tak jak mówię, wchodzimy, zaczynamy, startujemy od godziny 9, czyli za 5 dziewiąta jest, za 10 dziewiąta jest sygnał do nęcenia i kończymy o godzinie 14. Tak żeśmy tutaj ustalili, żeby nie przedłużać, a poza tym mówię, już później się zaczyna ciemno robić, szaro, nieprzyjemnie, więc lepiej zrobić to w ten sposób. Jedynka, Przemysław Lewandowski. Dwójka, Piotr Słociński. Trójka, Mateusz Mastalerz. Czwórka, Karol Krygier.
Pakiet premium.
Witamy jedną z naszych uczestniczek. Jak się podoba? Oprócz ryb.
Oprócz <laughs> drzewostanu fajnie jest.
A co się złowiliśmy?
Dwa jazgarze.
Dwa jazgarze. Z daleko pani przyjechała do nas?
Z Jeleniej Góry.
Z Jeleniej Góry też, nie tam daleko. Ostatnio byliśmy na zawodach gdzieś tam. Koło Kamiennej Góry. A organizacja jak wygląda?
Świetna.
A coś od siebie, jakieś uwagi?
Byle cieplej było i więcej ryb.
<laughs> No na to nie mamy wpływu.
<laughs> Na to nie mamy wpływu.
Na to nie mamy wpływu. Dziękujemy.
Ale nie, tak to się bardzo podoba.
O to cieszę się.
Witam, jest ze mną Stanisław, organizator zawodów. Parę pytań do Stanisława.
Witam wszystkich.
Stasiu, skąd pomysł na to, żeby stworzyć w ogóle Klasyczny Feeder jako grupę na Facebooku?
No tak przyszło samo. Z czasów, kiedy dominowała metoda i współpracowałem jakoś tam, udzielałem się na spławiku i gruncie, ale jakoś tak metoda, metoda wszędzie. No, trzeba było zaryzykować, pokazać tą piękną naszą dziedzinę, którą się zajmuję od dziesiątków lat, że tak powiem, bo już swoje lata mam. I tak wyszło i cieszę się, że to wszystko fajnie hula. Są ludzie, którzy chętnie się dzielą swoimi spostrzeżeniami, doświadczeniami. I tak wyszło. No, fajnie, że jesteście i cieszę się z tego.
Tu jak już wspominamy o grupie Klasyczny Feeder, a jaka jest jakby historia tej grupy? Ile już jest czasu?
Grupa powstała 3,5 roku temu. Ma ponad 20 tysięcy członków. Z początku pomagało mi tam kilku kolegów, Daniel Szczęśniak, Tomek. Ale później jakoś to tak zostało, że jestem sam w tej chwili. A też w tym momencie im bardzo dziękuję za wcześniejszą pomoc. A tak, no, tak rozwijamy się, jest normalnie, jest grzecznie, jest kulturalnie i myślę, że jest ciekawie po prostu.
No i to jest najważniejsze. Cieszymy się, że w ogóle taką grupę mamy i na tej grupie w ogóle jesteśmy. Dobra, kolejne pytanie. Stasiu, co skłoniło Cię w ogóle do organizacji tych zawodów?
A ci się co skłoniło? No, <laughs> to nie była łatwa decyzja, ale po prostu, no, że tak powiem, naciski grupowiczów, naciski, że grupa jest potężna, bo jest potężna. Wiem, że większość osób, które cokolwiek mają wspólnego z Federem, jest w tej grupie. Być może się nie udzielają, ale wiem doskonale, że ją obserwują.
I trzeba było zrobić dość we Wrocławiu, w stolicy naszego Feedera, gdzie tutaj powstawały fantastyczne kluby pierwsze, Fan Club Feeder, Fan Club Krokodyl, takie jest dużo ludzi, którzy byli w tym związani od samego początku. Trzeba było coś zrobić, no i to jest po prostu dzisiejszy finał takich moich starań wieloletnich w tej dziedzinie.
Super. Stasiu, powiedz mi, bo widzom wszystkim to pokażemy ogólnie, ale patrząc się na to, co tam się dzieje przy podium ogólnie, ile tam jest nagród, w jaki sposób udało Ci się to wszystko zorganizować, że mamy tam tak naprawdę bardzo dużo nagród?
No tak, przede wszystkim zdecydowaliśmy się na w miarę możliwości drobne, nie za duże wpisowe, które nie chcieliśmy, żeby za bardzo, no jest jak jest, żeby nie obarczało naszych budżetów. Część z tych, połowa tych pieniędzy jest przeznaczona na organizacje takie jak cateringi i inne rzeczy. Część jest na nagrody, które otrzymają zwycięzcy zawodnicy, a część była zakupowa, po prostu zakupiona w zaprzyjaźnionych, że tak powiem, sklepach czy hurtowniach. Mamy dużo sponsorów. Mamy sponsora firmę Robinson, mamy sponsora firmę Sensas, mamy sponsora firmę Winner, z którymi żyjemy jak człowiek z człowiekiem, bo zresztą całą naszą zasadą jest koleżeński układ na całej grupie, który ma przynosić wszystkim przyjemność. I z tego względu, że przede wszystkim ja mam takie podejście, że lubię żyć z ludźmi w zgodzie, mamy jest jak jest i mamy dobre wszystkie kontakty. Mamy kontakty ze sklepami Karpiowy, Feederlink, mamy Zbyszka Paprockiego. To są ludzie, którzy są bardzo zaangażowani w sprawy Feedera i bardzo się cieszymy, że nam nie odmówili i bardzo, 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 bardzo mocno pomogli.
Super, dziękujemy. Stasiu, ostatnie pytanie. Czy masz już w tyle głowy kontynuację zawodów klasycznego Feedera?
Trudne pytanie, bo to nie wiadomo, jak się w życiu ułoży, jak to jest, będzie, ale gdzieś nam świta, że coś chcemy jeszcze zrobić tutaj dla naszej i nie tylko naszej społeczności. No, jedyną rzeczą, którą mogę zagwarantować, to to, że będziemy się starać coś w przyszłym roku jeszcze zrobić. Nie mogę zagwarantować, tak jak chociaż czekaliśmy na ten dzisiejszy dzień bardzo długo i na ten okres, gdzie ryby powinny być, a chyba niestety żeśmy się przelicytowali, no ale to jest jedyna rzecz, której nie możemy zagwarantować.
Dokładnie.
A myślę, że zabawa i koleżeńskie spotkania są tutaj w tej chwili najważniejsze, bo nie są to zawody o Mistrzostwo Polski, tylko to są po prostu towarzyskie zawody zaprzyjaźnionych ludzi i Bardzo znanych zawodników, których można zobaczyć ze zwykłymi wędkarzami. Mogą popatrzeć, czy łowią, jak łowią, czy próbują, czy starają się łowić. To są bardzo cenne informacje dla każdego.
Dobrze, dziękuję w takim razie.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
Ja z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować temu panu, Stanisław Kokott, założyciel grupy Klasyczny Feeder, że po 3 latach prób negocjacji w końcu udało się zorganizować te zawody. Miejmy nadzieję, że się udały, mam nadzieję, że się podobały te zawody państwu. Wszystko było, myślę, że okej, no tylko ta ryba, tak? Tylko ta ryba. Ale jakby była też ryba, to by nie byłoby o czym gadać, więc przynajmniej będziemy gadać o tym, że ryb nie było. I będziemy miło wspominać tę naszą imprezę. Żeby nie przeciągając, a bardzo chciałbym podziękować sponsorom, przede wszystkim sponsorom tych zawodów. Nie wymienię wszystkich, ale no dziękuję bardzo firmie Robinson, sklepowi Feederlink, sklepowi Karpiowy, firmie Winner, Zbyszek Paprocki, jest tutaj jeszcze wiele firm, no, firma Bajzone, firma Efekta, Gliny Leszczomstok, Arek Orzeszyna za piękne puchary. No i dużo, dużo jeszcze więcej nagród widać, że tak powiem. Nie wszystkich wymienię, ale na pewno wszystkich wymienimy potem na podsumowaniu zawodów na stronie internetowej, tak? Bardzo duże podziękowanie dla koła Czarna Łacha. Brawo, brawo, brawo. I kolegom, którzy nam pomagali na brzegu za bezinteresowną pomoc. Żeby nie przeciągając, przejdziemy do wręczenia nagród. Zaczniemy od dwóch kobiet, które startowały w tych zawodach.
Ze 118 uczestników dzisiejszych zawodów mamy dwa rodzynki. Panią Izabelę Dymitr, zapraszam, i Magdalenę Barańską. Ładne, kolorowe takie. Różowe. To będzie brał glinę. Następne dwie nagrody ekstra, czyli za największą płoć i Big Fish. Kto miał kto płoć? Arkadiusz Mirocki.
Piotr Szczepanik. No właśnie, tutaj mam złom ściągę. Dobrze, że kolega patrzył na wagę, to przynajmniej pamięta o tym. 10. miejsce w dzisiejszych zawodach Arkadiusz Orzeszyna, 360. Dziewiąte miejsce, 570 punktów Sebastian Kiełbasa. Brawo! 395 Grzegorz Majgier. Siódme miejsce, 1760 punktów Jarosław Skrzydło. Szóste miejsce Sebastian Łoś. Jedynka sektorowa. Nie pytajcie ile. Piąte miejsce Mateusz Mastalerz. Jest, idzie, idzie, patrz, przepycha się. Kurde, jeszcze przepchnął, kurde, Kolczaka, ostatnie kęsy. Trzecie miejsce dzisiejszych zawodów, 2700 punktów, Witold Wojewódzki.
Drugie miejsce 4005 Michał Ploch. Do zanęcania. I pierwsze miejsce z sumą 5010 punktów Grzegorz Choremski. Złoty koszyk. Gratulujemy jeszcze raz zwycięzcom. Brawo dla zwycięzców. A teraz jeszcze mamy parę nagród, które zostaną rozlosowane. Zaczynamy.
Tego, kogo nie ma, to pomijamy.
To wyrzucamy od razu. Najlepiej wszystko.
Tadeusz Mrugalski.
Tadeusz Mrugalski.
O, brawo.
Jacek liczy na skłamę?
Andrzej Mróz.
Andrzej Mróz. Nie ma.
Ty tylko mówisz w Tomka grać.
Nie.
Jest,
Oszukaństwo by było.
Michał Bigda.
Bigda, Michał. Pojechał. Nie, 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 jeszcze nie. Jeszcze nie.
Panowie z Czech, wielkie brawa za te kilometry.
Brawo dla kolegów.
Dziękuję.
Drogie koleżanki, drodzy koledzy, ze swojej strony chciałbym podziękować za przybycie. Chciałbym podziękować sponsorom, chciałbym podziękować swojemu zarządowi koła. Jeszcze muszę podziękować małżonce, bo pomagała mi kroić te numerki, które żeście mieli takie ładne.
Dziękuję wszystkim i zapraszamy na przyszłość.
Witam, jesteśmy po zawodach. Jest ze mną przewodniczący sekcji feederowej Michał Hołub. Mamy oczywiście parę pytań do Michała.
Witam serdecznie.
Michał, kanał Odry Lekrel. Czemu zdecydowałeś się właśnie na te łowisko?
Czemu to łowisko? Łowisko wydaje mi się jak najbardziej równe dla wszystkich zawodników. Jest to, myślę, woda znana w całej Polsce. Wiele zawodów rangi krajowej, międzynarodowej odbywało się na tej wodzie. Woda, która obfituje w dużą populację leszcza, dużą populację płoci. Bardzo sportowa woda. Dlatego wybór padł na to właśnie łowisko. Pozwoliło to nam zgromadzić 120 zawodników na dwóch brzegach. Bo przede wszystkim wszyscy mieli bardzo równe warunki. Ryby dopisały, nie dopisały, jak to ryby.
Jak to ryby.
Liczyliśmy na lepsze wyniki, no ale przede wszystkim w tych zawodach liczyła się dobra zabawa, frekwencja, pogoda dopisała, wszyscy są zadowoleni, sponsorzy.
Tak jest.
Myślę, że jest rewelacja.
Dziękuję. 120 osób, tyle osób dzisiaj było na zawodach. Ta liczba robi ogromne wrażenie. Ciężko było zorganizować taką imprezę?
Zapisy przebiegły bardzo szybko, bo tak naprawdę lista zapełniła się w pierwszych kilka godzin, że tak powiem. Potem były wpłaty od zawodników, pod koniec wielu zawodników się wykruszyło, na szczęście mieliśmy listę rezerwową. Dzięki temu pozwoliło to nam spiąć tyle osób, ile było. 120 osób. Myślę, że czołówka polskiego Feedera, wielu znanych zawodników, członkowie kadry narodowej, czołówka wrocławskiego Feedera. Zawody są robione dla ludzi przede wszystkim i te 120 osób, postaraliśmy się, wyszło myślę, że w miarę dobre zawody.
Też tak mi się wydaje.
Czy było ciężko? Uśmiech ludzi, zadowolenie to jest najważniejsze.
Czy zawody mogły być zorganizowane na innej wodzie? Jak ty to widzisz?
We Wrocławiu nie mamy innej wody, żeby przeprowadzić zawody na 120 osób.
Dokładnie, też takie...
To jest jedyna woda z dogodnym dojazdem, w miarę równa dla wszystkich zawodników, w miarę równe dno, w miarę równy brzeg, dojście do każdego samochodu, samochód jest za plecami.
Przede wszystkim też mi się wydaje, że one z rybnem, co dzisiaj to de facto nam to nie pokazało.
Dzisiaj ryby nie dopisały do końca, co się z tymi rybami tutaj dzieje w ostatnich dniach, ale myślę, że tutaj zrobimy jeszcze nie jedne zawody, które pokażą, że ta woda potrafi obdarzyć naprawdę pięknymi rybami.
No, liczę na to i trzymam cię za słowo. Jako przewodniczący sekcji feederowej, czy możesz określić dzisiejszą imprezę do jednej z największych w Polsce?
Nie znam w historii większej imprezy feederowej, żeby przyjechało aż tyle zawodników z Polski, że tak powiem. Słyszałem o zawodach na 80-100 osób, ale 120 osób to myślę, że jeszcze żadne zawody nie gościły takiej liczby zawodników. Myślę, że gdybyśmy mieli większy brzeg, dłuższy brzeg, to zawody mogłyby być jeszcze na więcej osób. Cieszmy się tym, co mamy. Miejmy nadzieję, że za rok spotkamy się po raz kolejny na kolejnej edycji klasycznego Feedera.
Dziękuję.
Dziękuję.
Ostatnie pytanie do Ciebie. Znasz dobrze Stanisława i Uważam, że dzisiaj spełnił swoją rolę, pomogłeś mi bardzo dużo. Myślę, że chciałby parę słów od Ciebie usłyszeć na sam koniec. Masz coś dla niego do powiedzenia?
<laughs> Stachu, głowa do góry, rozwijaj grupę, nie przejmuj się hejterami, będzie dobrze. Na mnie możesz zawsze liczyć.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Cześć Staszek. Dzięki za świetne zawody. Miło się było spotkać. 120 osób, ludzie z całego kraju, to naprawdę świetna impreza i świetnie zorganizowana. Pozdrowienia też dla Michała i dla całej paki, która pomogła to ogarnąć. A Tobie jeszcze raz gratulacje dobrego pomysłu na założenie grupy facebookowej. Klasyczny Feeder to dzisiaj ponad 20 tysięcy członków i oby w krótkim okresie czasu podwoił swoją liczebność. Tego Ci życzę i połamania kija, Stachu. Do zobaczenia.
Cześć Stasiu. Miały być płotki na twoich zawodach? Nie było. Miały być leszcze? Nie było.
Miałeś łowić ryby? Nie łowiłeś. Nie wiem, co sądzić o twoich zawodach. Wiem jedno, była super atmosfera, była mega organizacja i byłeś ty, uśmiechnięty, zadowolony, bo te zawody były twoim marzeniem. One się tobie należały, my na nie przyjechaliśmy po to, aby tak naprawdę spotkać się z tobą, przybić pionę. Mimo tego, że wędkujemy razem, jest mi niezmiernie miło, że mogłem gościć na tej imprezie, mogłem widzieć cię w pełni najlepszego humoru wtedy, gdy łowisz swoje kochane płocie. Trzymaj się, jak będziesz tylko organizował kolejną imprezę, chętnie się na niej wstawię. Pozdrawiam, cześć.